Siemaneczko, tu manta 123. Dzisiaj ze mną jest Draxi
Siemano, ja jestem Draxi. Siemano, ja jestem Draxia, a dzisiaj wprowadzamy nową serię na mój kanał, czyli testy jedzenia lub jakieś, wiesz, jakieś takie rzeczy, na przykład jakieś myszki na komputer czy coś takiego.
i na mój testy jedzenia. No. To są chipsy, których jeszcze nigdy nie jedliśmy.
To są
Można je dostać w groszku.
w groszku.
Były po złoty 80.
A tu to nasze picie z poprzedniego challenge'u.
To tak jak mówię. I od wólki.
O smaku zielonej cebulki.
Także otwieram je. Otworzę je. Patrzcie. Otwieram. Patrzcie na to. To będzie magia. Bum!
I otwarte. Zanim kiedy stestujemy to, bardzo wam będziemy prosić.
Pachną niczym.
Ej, ale szczerze? Nie, zanim kiedy stestujemy, najpierw... Dobra, nieważne. Ej, ale patrzcie, ile to jest mało.
Właśnie, zobaczcie.
Ile tego jest mało.
Dość mało. Dobra, testujemy.
Ja sobie wezmę, poczekaj. Karbowane, jak widać. Mm.
No. Powiem wam, pyszne.
Ej!
Takie jak lejsy.
One są lepsze od Crunchipsów, bo lejsy są dobre, ale wolę Crunchipsy, a to?
Powiem wam, pyszne, pyszne, po prostu kupujcie te chipsy.
Polecamy.
Pyszka. Dobra, siemaneczko, dawajcie do mnie subiki, lajki, wchodźcie na moje konto na TikToku, manta12378.
Wbijajcie na mój kanał.
Draxi.
Subskrybujcie go, wbijajcie do Manty.
Dobra.
Też go subskrybujcie.
Także moje gołębie was pozdrawiają. Siema.